Cześć, z tej strony Mariusz Gliński, BusinessWeb. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym webinarze dotyczącym HubSpota i jak robić pewne rzeczy sobie na nim. A dzisiaj będziemy rozmawiać o sekwencjach maili na HubSpot. Jest to funkcjonalność, która jest dostępna w wersji Professional, ale taka ciekawostka, na przykład często jak robię audyty u klientów, którzy mają Sales Professional i na przykład nigdy nie przechodzili przez nasze wdrożenie, to na przykład takiej funkcji nie znają, mimo że ona jest gdzieś dostępna wszędzie w menu i gdzieś tam sobie funkcjonuje. Ja bym chciał dzisiaj Wam pokazać i przybliżyć tą funkcję, na czym ona polega, jak się ją ustawia, jakie są możliwości, na co zwrócić uwagę przy jej konfiguracji. Może się przydać, jeżeli chodzi o nasze działania outboundowe, ale także przecież komunikację z naszymi istniejącymi klientami, tam gdzie chcemy wysyłać do nich jakąś sekwencję komunikacji mailowej bezpośrednio ze skrzynek pocztowych, jakie mamy dla tych naszych sprzedawców. Główna różnica bowiem, jeżeli chodzi o tą funkcję, a funkcje związane z marketingowym e-mailem, to jest to, że te maile wychodzą bezpośrednio z skrzynki Outlook albo Gmail naszego pracownika albo naszej. Co to oznacza? Że tak naprawdę klient odbiera maile tak, jakbyśmy je napisali my, a nie marketingowe. Takie, które mają ładną grafikę, gdzieś wychodzą z elementem szerszego prezentowania po prostu grafiki, CTA jakichś graficznych, kolorowych i tak dalej. Więc to symuluje wysyłkę maili z skrzynek. No dobrze, więc przejdźmy do prezentacji tego, co tutaj trzeba zrobić w HubSpocie, żeby nam to działało. I przede wszystkim musicie zwrócić uwagę na to, że system HubSpot kontroluje to, że możemy wysłać takiego maila, tak? Czyli w tym przypadku, jeżeli piszemy sobie z własnego Outlooka do jakiegoś klienta wiadomość mailową, to Outlook nam tego nie pilnuje, a i nie pilnuje nam tego Gmail, ale HubSpot tego pilnuje, w szczególności kiedy wejdziecie sobie w ustawienia, w prywatność i zgody i zobaczycie sobie tutaj, że macie włączone RODO i jeszcze macie tutaj kontrolę wysyłania tych maili. I ja polecam jednak, żeby mieć to włączone w tym HubSpocie i kontrolować to, bo to kontroluje też maile marketingowe, że nie powychodzą do kogoś bez zgód i też nasze. Czasami będzie to upierdliwe, bo system poprosi o to, że a nie masz zgody do tego klienta, chcesz wysłać. I to wtedy taką zgodę trzeba zobaczyć, czy możemy nadać i nadać, jeżeli chodzi o komunikację w HubSpocie. Pokażę też, na czym to polega, bo są różne zgody w HubSpocie. I czym innym są zgody do wysyłania maili marketingowych, a czym innym są zgody do wysyłania maili sprzedażowych z HubSpota. Jeżeli ktoś próbował wysyłać maila ze HubSpota na przykład, to czasami takie okienko mogło mu się trafić. Podaj, dlaczego możesz. Podaj przyczynę zgody, jaką ten klient posiada. Więc przede wszystkim musicie to sobie włączyć.
Tak, żeby to Wam działało i chcecie to kontrolować. Oczywiście do sprawdzenia z wewnętrznym działem RODO, do tego, jak to poustawiać i czy to włączamy, czy nie włączamy. Co ważniejszego jeszcze jest? Macie różnego rodzaju subskrypcje w HubSpocie. Jeżeli takie zgody włączycie, to nie będzie działała Wam zgoda zapis na newsletter, że będziecie mogli maile marketingo, maile sequencerem wysyłać, sekwencjami. Musicie mieć taką komunikację 1 na 1 zgodę, dodatkową po prostu do tego. Bo system HubSpota sprawdza w przypadku maili wysyłanych z HubSpota, ale nie marketingowych, nie tych takich newsletterowych, czy macie tą zgodę, więc musicie mieć tą zgodę. Może być tak, że fajnie, że ten klient ma zgodę marketingową, ale nie nadaliśmy mu tej zgody na naszą komunikację 1-1 z HubSpota. Często mogą być one równoważne przez klienta wyznaczane, czy to się różni z punktu widzenia klienta, to się nie różni. Wydał zgodę na to, że możemy się komunikować mailowo, ale HubSpot będzie Wam sprawdzał tą komunikację mailową i powie Wam, że nie ma subskrypcji. Czasami jest niestety tak, że klienci wypisują się z naszych newsletterów, BAM, i zaznaczają opcję wszystkich wypisów. I może być tak, że ktoś w wyniku działań marketingowych wypisze Wam się też z tej komunikacji. Ważna zmiana ostatnio też zaszła. Mamy na przykład ją gdzieś w mailach też, Gmailach, że Gmail na przykład wprowadza coraz więcej też elementów związanych, że jak piszemy maile, to mamy możliwość z tych maili się z Gmaila wypisania. Nie tylko z maili, które mamy marketingowe. Więc warto się temu przyglądać, bo to możecie gdzieś trafić po drodze na te elementy związane z tymi zgodami. I to musi być ustawione. Jak działają te sequencery? No sequencery wysyłają maile. Ale jakie maile? No takie, które przygotujemy sobie wcześniej w szablonach maili HubSpota. W takich szablonach, co normalnie HubSpota mamy. W te szablony maili tworzymy tak jak każde szablony maili, tylko do sekwencji prawdopodobnie potrzebujemy ich kilku. Kilku. Pierwszy mail, follow-up mail, zamykający mail na przykład, jeżeli chodzi o wysłanie. No bo czym jest sekwencja w HubSpocie? To jest wysłanie sekwencji maili, czyli pierwszego maila, drugiego, trzeciego, czwartego lub jakichś zadań po drodze też w tym procesie, zaraz będę to pokazywał, do klienta. Można oczywiście wysłać sekwencją jednego maila i nie trzeba follow-upować, na przykład informację o czymś. Co tutaj mamy? Jakie możliwości mamy? No oczywiście tworzymy sobie taki szablon maila i tutaj pamiętajcie jedną rzecz. Macie te możliwości personalizacji tych tokenów, czyli możecie wszędzie sobie pouzupełniać automatami z HubSpota pola, swoje własne, HubSpotowe. I tutaj jak widzicie, my mamy takie proste pole, nazywa się kontakt mail name pan, pani.
No bo żeby tak mega personalizować, a czasami niektórzy przychodzą i mówią, a czy HubSpot potrafi pan, pani zrobić, albo panie, pani, albo pan, odmienić to. Polski język niestety tu jest trudny w tym przypadku. Nie ma tak łatwo jak po angielsku. Trzeba sobie jakoś radzić. Więc jak budujecie sobie już szablony maili i zapisujecie je sobie, to możecie tu personalizować. Jak chcemy mieć super personalizację, to musimy sobie pomóc. Zobaczcie, co my robimy na kontaktach po prostu w HubSpocie. Mamy tutaj opracowane różne formy. Czyli jeżeli wiemy, że dany kontakt jest, imię jest męskie na przykład, to możemy sobie szybko pola dorobić, że to jest pan, panie, odmiany w ten sposób. Jak widzicie, na przykład kopiujemy też sobie nazwę firmy z firmy, żebyśmy na tym kontakcie szybko mogli uzupełnić nazwę firmy, bo uwaga, też tutaj pilnujemy tej jakości, to się nam to kopiuje, bo czasami to są takie rzeczy, że to są komunikaty związane z, znaczy komunikaty, nazwy firmy, ma jakąś spółka z o.o., w czymś tam, PHU i coś. I to nieładnie wygląda, jak tak wpadnie do maila i mamy tam napisane nie BusinessWeb, tylko po prostu RevPoint spółka z o.o. Ja już od razu wiem, że to jest jakiś automat, który to wysłał, bo tak naprawdę nikt nie zna naszej spółki, która jest właścicielem BusinessWeba, a czasami wręcz kopiują mi starą nazwę, nie wiem skąd to biorą, po prostu nadal LinkedIn wystawia, że jesteśmy jakąś inbound marketing agency sprzed 10 lat, kiedy byliśmy. Więc no, trzeba trochę pilnować sobie jakości i na przykład pilnować tutaj tych nazw. Jak mamy Operations Huba, takiego professional, który niestety no nie jest tanim rozwiązaniem w HubSpocie, kilkaset euro na miesiąc trzeba zapłacić, to możemy sobie parę rzeczy usprawnić. Przede wszystkim, jak widzicie, tutaj jest Panie Mariuszu demo, ale akurat to jest moje konto demo na środowisku, dlatego tutaj nie mam Mariusz imienia, ale byłoby Panie Mariuszu, Pani Moniko. Robimy to na bazie imion Operations Hubem i sobie z maili wstawiamy odmiany i automatyzujemy. To samo jak wiemy, jakie są, kim jest ta osoba, jaka jest płeć, to możemy zrobić odmiany i to możemy wtedy automatem zrobić, a nie ręcznie. Albo nie jakimś importem, no bo to też można szybko zrobić jakimś Excelem, wimportować sobie te rzeczy. Trochę zabawy jednak z tym jest, ale warto w pewnych momentach to rozważyć, bo mamy oczywiście większą personalizację naszej komunikacji pan, pani. I nie musimy tego robić różnych szablonów dla kobieta, mężczyzna w tym przypadku. Dobrze, idźmy dalej z tymi sekwencjami. Sekwencje są w funkcji automatyzacji HubSpota i tak naprawdę doszły Wam nowe sekwencje. Niedawno, tak niedawno, to może nie tak niedawno, ale w zeszłym roku pod koniec na tym inboundzie zrobili dynamiczne sekwencje.
I one się czymś różnią od tych podstawowych. Ale zobaczcie, jeżeli nawet nie macie pomysłu na tą sekwencję, to tutaj macie przykłady tych sekwencji zrobione przez HubSpota. Tak, jak tam poklikacie, to są amerykańskie przykłady sekwencji. Więc zobaczycie sobie takie naprawdę ich small talki i inne rzeczy, których my normalnie nie mamy. Ale warto zobaczyć, co tutaj jest. Można coś wykorzystać, zainspirować się, dostosować do naszego brand voice'u, czy tego, jak my się komunikujemy z klientami, co my pokazujemy i zainspirować się, albo uwaga, wręcz zobaczyć, kiedy ja mogę wysyłać te sekwencje. Kiedy ja mogę? Ostatnia konwersja na stronie, kolejne zdarzenie, prośba dotycząca produktu lub demonstracji, ewentualnie klienci, duża liczba połączeń, po prostu zarezerwowanie spotkania, wiadomości e-mail, nie dodzwoniliśmy się, robimy sekwencję, bo się włączyła skrzynka pocztowa klienta, nie przyszedł na spotkanie klient, możemy taką sekwencję wysłać też, bo nie przyszedł na spotkanie w tym momencie. Więc to też jest dla Was inspiracja, do czego te sekwencje mogą być. My wykorzystujemy sekwencje nie tylko prospectingowe, do tego, żeby wychodzić do nowych klientów. Mamy notyfikacje o webinarach, mamy notyfikacje o nowych szkoleniach, mamy notyfikacje o różnych rzeczach i nie chcemy tego wysyłać marketingowym e-mailem, który przechodzi przez procedury antyspamowe w organizacji, w tych elementach, tylko chcemy wysłać to ze skrzynki Mariusza lub kogoś innego. I wtedy to wysyłamy tą sekwencją właśnie z naszego Gmaila lub Outlooka. Ile tego możemy wysyłać? Możemy w Professionalu wysyłać 50 maili naraz, czyli na widoku możemy zaznaczyć 50 maili i wysłać, przepraszam, 50 kontaktów i wysłać 50 maili do 500 kontaktów na dzień, czyli możemy takich paczek po 50 wysłać 10. Na Enterprise mamy limit 1000 na dzień, więc możemy takich paczek wysłać 20. Na sprzedawcę, który ma licencję Professional podpiętą pod siebie, możemy tyle tych rzeczy powysyłać, jeżeli chodzi o mailingi. Więc po prostu jest to jakaś fajna też zastępcza komunikacja masowa, mailingowa, gdzie nie mamy marketingu, ale sami wysyłamy coś do klientów naszych, jakieś informacje, gdzie potrzebujemy masowo. Budujemy szablony maili, stawiamy sobie tą sekwencję i działamy. Przejdźmy więc do tego, jak budujemy te sekwencje i co z nimi robimy. Wiadomo, że tutaj jak sobie klikniemy utwórz sekwencję, wybierzemy sobie zacznij od podstaw, to mamy tutaj różnego rodzaju rzeczy, które możemy do tej sekwencji dodawać. I nie są to tylko wiadomości mailowe. Ta sekwencja może zbudować też sekwencję pracy sprzedawcy. To oznacza na przykład, że my chcemy nie tylko, żeby To może nam standaryzować jakiś proces wychodzenia do klienta nawet. Taka sekwencja. Dlaczego? No bo po prostu nie dość, że mamy gotowe maile, które wychodzą do klienta pierwszy, drugi, trzeci follow-up, mamy standaryzację, jakie to są maile, bo są wcześniej przygotowane szablony, to możemy jeszcze dać zadania w ramach tej sekwencji, które się przypiszą do danego sprzedawcy. Na przykład zadanie zadzwoń. Wysłałem mail, drugi temat jest, drugi task, zadzwoń po wysłaniu tego maila na drugi dzień. Albo zrób coś innego, zadanie ogólne, albo mail, ale nie wyślij automatycznie, wyślij ręcznie. Pierw coś sprawdź. Więc można w tych sekwencjach budować sobie proces pewien sprzedażowy komunikacji z klientami. Zobaczmy tą sekwencję, zacznij od podstaw, a nie tą dynamiczną na razie. Tą sekwencję zacznij od podstaw. Mamy nową sekwencję. Co tutaj widzimy? Ja tutaj podłączyłem sobie maila do klienta pierwszego, potem mam telefon po jednym dniu, potem mam maila ręcznego wysyłanego po kolejnym dniu roboczym. Tu wszystko można sobie oczywiście zmienić te dni. I potem znów mam telefon po kolejnym dniu i znów ręcznego maila. Czyli tak naprawdę automatycznie wychodzi mi tylko ten pierwszy i na dodatek on tu ma jeszcze wersję A i B do testów. Jak takie coś użyjemy w HubSpocie, to pół na pół będzie się dana wersja wysyłała. Raz wersja A, raz wersja B. Do naszych tej grupy klientów. Wybierzemy 50 kontaktów, 25 dostanie A, 25 dostanie B. I teraz popatrzmy sobie na to, jak ja to robię i co tutaj robię. Macie tutaj plusiki i tymi plusikami można dodawać sobie różne rzeczy. Zróbmy to może od początku, żeby to było puste. Widzimy, nic nie ma. Chcę maila wysłać pierwszego. Wybieram sobie z listy i on tu mi podpowiada po prostu gotowe szablony maili, które już mam w HubSpocie. No dobrze, to było nagranie naszego webinaru do produkcji, wykorzystam ten szablon maila. Widzimy, to pokazywałem na początku Wam w szablonach, już tutaj mam uruchomiony jako pierwszy krok. Ale ja mogę dodać sobie, że ja chcę zrobić test B tego maila. Oczywiście nie mam takiego testu B do webinarów. Podepnę w tym momencie jakiś inny mail z naszych szablonów do testów. I tutaj HubSpot w taki sposób już umożliwi Wam wysłanie dwóch maili. Możecie, widzicie, różne nagłówki mieć, różną treść możecie mieć, różne linki w środku możecie mieć. Możecie przetestować te sekwencje tymi testami AB. Ok, to jest pierwszy krok. To jakie kroki będą następne, jeżeli chodzi o nasze działania? No to pomyślmy, co my chcemy tu zrobić. Jak wysłaliśmy tego maila, to może my chcemy, żeby sprzedawca dostał zadzwoń zadanie w taskach. Być może z jakimś procesem opisanym w notatce nawet w tym momencie. I jeżeli tak zrobimy, to mamy telefon. Ale powiedzmy sobie tak, wysłaliśmy maila, I kiedy ten telefon się wykona? Sekwencja działa do momentu, kiedy ktoś nam nie odpisze na tego maila, wtedy się zatrzyma, albo jak umówi z nami spotkanie, jak tam będzie link do kalendarza w środku tej sekwencji, w takim mailu. Więc zakładamy, że wysłaliśmy tego maila i nikt nie odpisał. W związku z czym możemy powiedzieć, że za 2 dni robocze daj mi zadanie telefon. Wtedy ja dzwonię do tego kontaktu i mogę się powołać, że wysłałem takiego maila, nie mam odpowiedzi. Następnie mogę zrobić kolejną rzecz. Załóżmy, że te zadanie wykonałem, nie dodzwoniłem się, to mogę wykonać inną czynność. Widzicie, co tu się dzieje? Ta sekwencja zostanie wstrzymana do momentu, kiedy ja tego zadania nie wykonam. To znaczy poszedł mail, minęły 2 dni i on czeka na mnie, żeby następne kroki poszły wtedy, kiedy my wykonamy to zadanie. Czyli odhaczymy jego wykonanie. Wtedy zwolnimy tą sekwencję dalej. I tutaj możemy oczywiście ustawić sobie na przykład, że nie będzie to automatyczny mail wysyłany, tylko nam powstanie zadanie wyślij jakiegoś maila. I my możemy wybrać sobie tutaj w tym przypadku określonego maila, który podepnie nam się jako zadanie wyślij maila, a nie system wyśle go automatycznie. Po prostu jak wejdziemy na taska, wyskoczy nam okienko wyślij maila do klienta w tym momencie. Na przykład znów ten webinar do produkcji, żeby nie mieszać tutaj. Widzimy, mamy tego typu możliwości. I teraz na przykład tutaj potem możemy ustawić zadanie. Tym zadaniem będzie na przykład sprawdzenie, czy odwiedzał stronę www. No na przykład czy ogląda cenniki, czy gdzieś coś otworzył, coś porobił, dokumenty. Możemy sobie takie zadanie dodać i to będzie nam szło dalej w sekwencji. Czyli jak widzicie, możecie sobie ustawić sekwencję pracy na tym sekwencerze też w zakresie pracy sprzedawców i tego, co wykonują na sekwencjach. Co mamy tutaj w ramach naszych ustawień? Możemy wysyłać tylko w dni robocze. Możemy wysyłać w określonych godzinach. Pamiętajmy, że HubSpot trochę to nie robi tak, że od razu je wysyła, tylko rozkłada sobie trochę w czasie, bo to też chodzi, żeby się nie obciążyła skrzynka wasza pocztowa i nagle, że tam z niej wychodzi dużo, więc on to tak ciurka i też w określonych godzinach. Możemy tutaj jakieś przypomnienie sobie ustawić i przypisać do kampanii. W opcjach automatyzacji jest parę rzeczy.
w tym momencie. Jak widzimy, ja tutaj mam, jeżeli chodzi o to, że jeżeli ktoś odpowie na wiadomość, anulujemy zapis, jeżeli zarezerwuje spotkanie, anulujemy zapis i to jest standard HubSpota, to jest włączone. Ale też jest fajne, gdy na przykład wysyłacie maile do 5 osób z danej firmy, to jak jedna odpowie, to wyłączmy te sekwencje pozostałe dla innych i widzimy, tą opcją możemy takie coś wykonać sobie wtedy. Jak już jeden kontakt nam odpisał, z 5 kontaktów możemy wyłączyć wszystkim kontaktom tej firmy wysyłanie. Tu jest taka opcja automatyzacja. Pokażę zaraz, na czym to polega. Ta opcja to jest system enterprise'owy, a ja nadal chodzę po wersji professional. Dobrze, to co mamy w sekwencji tej dynamicznej i czym to się różni. Jak widzicie, tutaj się trochę i rysuneczek pojawił, i taki inny. Idą sobie maile, ale my czekamy, co zrobią ci klienci. Otworzą, klikną. Jak nie klikną i nie otworzą ileś razy, co tam chcemy, to te maile będą sobie szły. A jak sobie otworzą i klikną te nasze maile, to my wtedy sobie uruchamiamy sekwencję boczną do tego. No dobrze. I jak to działa w tym momencie? Podobnie setupujemy to i ustawiamy jak w przypadku tej sekwencji standardowej, czyli wybieram sobie maila z moim nagraniem. Ale tu pojawiło mi się po prawej stronie już okienko, co zrobić, jak tutaj, co mam zrobić, jak się wydarzy dwa otwarcia mojego maila i jedno kliknięcie. Oczywiście mogę to sobie wszystko tutaj dostosować, czy chcę tylko otworzenie, czy chcę kliknięcia i ile. Ale to zostawiam według tego, co HubSpot mi zaproponował. Tutaj buduję sekwencję maili. Nie widzicie, nie mam tutaj zadań do wyboru. Ja tutaj mogę dostawiać po prostu szablony maili. Czyli w tym przypadku na przykład nasze nagranie tutaj jeszcze dalej podam i następne po prostu mail, który mamy wysyłać, to jakiś kolejny do wysłania, który potrzebuje, jakiś follow-upem. I one będą sobie leciały do czasu, kiedy ten warunek nam nie wystąpi w tym momencie. I tutaj możemy sobie po prostu zrobić od razu, jak ktoś czyta, to zadzwońmy do niego, do tego kontaktu w tym wszystkim. Jeżeli ktoś dzwoni, to być może mogę potem mu dodać sobie jakieś zadanie na LinkedInie do wykonania, że na przykład prośbę o połączenie wyślemy sobie. Tylko to wszystko jest ręczny proces, który mamy, pamiętajcie, jeżeli chodzi o wysyłanie takich wiadomości na LinkedInie. Tutaj nic nie będzie automatycznego w tym momencie. Czyli telefon, LinkedIn, w jakiś kolejnie, może jakiś mail dodatkowy, który gdzieś chcę wysłać ręcznie. Mam cały element na boku w tym momencie do robienia. I tak naprawdę to będzie sobie leciało, a jak będziemy mieć sygnał, to będziemy mieć dodatkowe czynności do wykonania. I na przykład to jest fajne, żeby na przykład tu lecą maile, a tu jak mamy reakcję, to sprzedawca dzwoni, wysyła maile, zaproszenia na LinkedInie, połączenia wykonuje, jakieś zadanie sprawdza, coś innego robi. Możemy sobie taką dynamiczną sekwencję na bazie zaangażowania. Bo co to nam daje? To robi tak, że dopiero uruchamia nam tą boczną sekwencję pracy sprzedawcy, jak mamy zaangażowanych klientów w naszą główną sekwencję mailową. Możemy oczywiście podnieść sobie poprzeczkę, że musi tam otworzyć 2 razy, 3 razy, 2 linki klikać i dopiero wtedy do sprzedawcy idzie dzwoń. Po prostu ta boczna sekwencja. Więc macie te sekwencje dynamiczne w ten sposób. Możecie na dużych bazach na przykład skupić pracę sprzedawców tylko na klientach, którzy faktycznie coś reagują i są zaangażowani w tą główną sekwencję mailową. W pierwszym przypadku ten telefon pójdzie do każdego, jak miną 2 dni, nawet czy ktoś otworzy tego maila, czy nie w tej standardowej sekwencji. W tej zadanie telefonu pójdzie tylko wtedy, kiedy klient jest zaangażowany, czy odbiorca naszego maila. Jeżeli chodzi o ustawienia, czy elementy tutaj automatyzacji są takie same jak dla klientów, przepraszam, dla sekwencji standardowych. Dobrze, co my tutaj możemy więcej wykonać i zrobić jeszcze z tymi sekwencjami? Oczywiście macie raporty. Te sekwencje Wam sumują różne wyniki i sumują całość. To jest fajne na przykład, kiedy macie jakiegoś sprzedawcę, który wychodzi z kampaniami wychodzącymi, używa różne sekwencje, to można sobie po prostu wziąć, wylistować po nim, po tym sprzedawcy, wszystkie jego sekwencje w jakimś okresie i zobaczyć, jak mu idzie. Ale najważniejsze, co my z tego mamy, ile pieniędzy dotknęły nam te sekwencje w tym momencie. Czy ten prospecting nam coś dawał, czy ten prospecting nam czegoś nie dawał. Tutaj mamy maile, mamy jakieś spotkania porobione, zwroty, otwarcia, mamy całą statystykę różnych po prostu maili wysyłanych. W okresie rysuje nam wykresiki też po prostu różne HubSpot i ta statystyka. Warto zobaczyć wtedy, jak nam idzie w tej sprzedaży. Możecie sobie takie coś szybko podejrzeć. I też dla każdej sekwencji, jak wejdziecie w środek takiej sekwencji, to powinny być raporty też per ta sekwencja. No tylko tu mi się czas przesunął, więc teraz nie jest prowadzona, nie wyświetla, ale możecie drill downować wszystkie rzeczy. I to jest to, co mamy w ramach sekwencji na wersji Professional. Ale jest pewna rzecz na wersji enterprise'owej, dla której klienci, niektórzy nasi, kupują wersję enterprise'ową HubSpota tylko dla tego jednego feature'u. Tylko dla tego jednej możliwości. I ta możliwość na wersji enterprise'owej to jest to, że ja tutaj na przykład mam pole, sekwencja zapis automatyczny. Jak zaznaczę to pole, to workflow wyśle za mnie tę sekwencję w tym momencie. Czyli wyobraźcie sobie jedną rzecz. Marketing ma taką licencję. Marketing widzi, że jest jakieś zaangażowanie klienta, na przykład Intent Data. Pokazywałem taki webinar, że ta firma jest zainteresowana naszymi jakimiś produktami. Marketing chce do nich wysłać maile. Marketing nie wysyła maili marketingowych. Marketing wysyła ze skrzynki Mariusza Glińskiego kampanię mailingową ze skrzynki Gmaila. Wystarczy, że zaznaczy sobie tutaj po prostu jaką sekwencję, do kogo, na przykład do prezesa, i to jest sekwencja na HubSpocie, która wysyła sekwencję maili do prezesa firmy z taką komunikacją spersonalizowaną. Jeżeli to zapiszemy, to automatycznie do tego kontaktu, który tutaj jest, wyjdzie taka sekwencja. I oczywiście możemy masowo zaznaczyć takie kontakty, marketing może zaznaczyć takie kontakty. I to polega na tym właśnie, że mamy taką możliwość, że my teraz co robimy? Jak mamy professional, każdy sprzedawca musi wysłać swoje sekwencje, ma ich do wysłania 50 w paczce i 500 na dzień, a w przypadku, kiedy mamy professionala, to możemy ze skrzynki tego sprzedawcy wysłać maile do klientów po prostu w ich imieniu i sprzedawca w ogóle nie dotknął żadnego mailingu. Nie zrobił nic. Mega oszczędność czasu. I to jest jeden z przykładów, typu ktoś za kogoś może wysyłać te sekwencje, bo ma ten enterprise'owy system i może to w workflowach umieścić. Ale to można mieć różne zastosowania. Zobaczcie, my zastosowaliśmy coś takiego na przykład jesteśmy na konferencji, skanowaliśmy wizytówkę kogoś. I teraz fajnie by było mu podesłać materiały automatycznie po tej konferencji w tym momencie. I normalnie to tworzymy sobie takie workflowy i musimy tutaj powysyłać wiadomości e-mailowe, marketingowe, nadać zgody takie na marketing nasz, na marketingową zgodę, a nuż tej zgody nie dostaliśmy w ogóle na marketing tak naprawdę na tej konferencji. No ale maila możemy wysłać po konferencji, bo rozmawialiśmy.
No i wtedy macie po prostu w HubSpocie możliwość wysyłania tych sekwencji, czyli widzimy, macie funkcję zapisz w sekwencji i możecie wybrać, jaką sekwencję uruchomicie od konkretnego użytkownika, którego oczywiście możecie wybrać sobie w tym momencie z systemu i wysłać taką sekwencję w imieniu tego kogoś automatycznie. Jestem na konferencji, zaznaczyłem w aplikacji mobilnej kontakt, który zaimportowałem wizytówką, zaznaczyłem pole taka konferencja i automat na drugi dzień wysyła: dzień dobry, imię panie Mariuszu, fajnie było porozmawiać na konferencji, podsyłam materiały o naszej firmie i to się dzieje automatycznie w tym przypadku. I takie macie możliwości dodatkowe właśnie, jeżeli chodzi o licencję enterprise'ową z wysyłkami. To jest całość tego, co jest w tych sekwencjach. Niby mało, ale jednak dużo i dużo możliwości to daje, jeżeli chodzi o automatyzację i analitykę naszych rzeczy związanych z działaniami prospectingowymi czy do klientów. Jeżeli są jakieś pytania do mnie na tym webinarze, to właśnie będzie dobry czas na to, aby je pozadawać.